Ej ty, co tam masz? Ała! Głupie ptaszysko.
A, Bęcwał! Złodziej! Złodziej!
Ha, i kto tu jest Bęcwał, ptaszku?
A, hiena cmentarna! Ukradł mi jaja! Jaja!
Zerknijmy, co się uzbierało. Trzy pisanki. To się scenarzysta popisał inwencją. Można już zrobić kolorowy omlet. Hej, stary, możesz mi to oddać? Pewnie. Dzięki. Ach, jaki ja przystojny jestem.
Ale złodziej.
Huh? Kto to powiedział?
Co? To znowu wy? No co ja, małpa w cyrku? Dwa jabole! Dwa obole! Obole! A nie, to tam są drzwi.